Do ostatniego dźwięku, do ostatniego tchnienia. Grupa oczywiście znana wszystkim pięknym słuchaczkom i radiosłuchaczom Polskiej Tygodniówki w Radiu Near F M, jak również tym, którzy słuchają nas za wielką wodą w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, jak również na australijskich antypodach. Grupa Heart and Soul, gdzie niesamowita Ricarda Palasol przy mikrofonie, natomiast przy zestawie klawiszowych instrumentów Bodek Pezda, przyjaciel Polskiej Tygodniówki i przyjaciel dobrych dźwięków. Niesamowity utwór. Przypomnę jego tytuł I Don't Want to Fail You. A teraz cóż, od kilku dni ci wszyscy, którzy obserwują moje poczynania na Facebooku i innych internetowych, społecznościowych forach, doskonale wiedzą, że dużo mówię i piszę o Power of Arts. Wystosowaliśmy specjalne zaproszenie na finał wakacyjnego maratonu artystycznego Power of Art i cóż, nie może być inaczej i teraz mogę powitać sprawczynię ducha tego wszystkiego, co wokół tej imprezy i akcji dzieje się. Pani Magdalena Woźniak, witam serdecznie, Magdo, dzień dobry.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Członek zarządu oraz koordynator projektów artystycznych Power of Art. Magda, pierwsze ważne pytanie. Czy w tej naszej dziwnej polskiej, europejskiej sytuacji kryzysowej jest sens promować kulturę, bić się z koniem albo z, z całym stadem koni, którzy twierdzą, że jeżeli na czymś można oszczędzić, to przede wszystkim na kulturze?
No ja myślę, że kultura to priorytet, jeżeli chodzi o promocję i właśnie taka była idea tak naprawdę tego wakacyjnego maratonu artystycznego, o którym mówimy. Dlaczego? Bo moją misją, naszą misją Power of Art jest właśnie promowanie kultury i sztuki. Za sukcesem gwiazd muzyki, za sukcesem gwiazd kina stoi sztab ludzi, za sukcesem artystów, plastyków zazwyczaj niestety nie. I tutaj um, ten wakacyjny maraton artystyczny miał być i chyba spełnił swoją rolę również takim narzędziem do autopromocji. Chodziło o uaktywnienie artystów, o to, żeby zainspirować ich do tego, żeby zaprezentowali się, pokazali, weszli w dialog z odbiorcami, ze społeczeństwem. I, i myślę, że jak najbardziej jest to konieczne wprost w naszych czasach.
Ja też jestem tego samego zdania, zresztą jak nas podsłuchujesz w Radiu Wnet, czy chociażby na w w w kropka fala kropka f m, czy w Polskiej Tygodniówce w Radiu Near F M, właśnie stawiamy na kulturę i przede wszystkim na promocję nowych, początkujących zespołów, jak również mówimy sporo o młodych, początkujących artystach, malarzach, grafikach, fotografach i również poetach i pisarzach. Rzecz bardzo ważna. Poznaliśmy się dzięki sympatycznej osóbce i bardzo twórczej Laurze Wasilewskiej, którą serdecznie pozdrawiam i ściskamy.
Ja również.
Z, z wielką chęcią zobaczymy się podczas moich kolejnych wieczorów autorskich październikową porą.
Teraz muszę wymienić tych wszystkich, którzy zostali zwycięzcami poszczególnych tygodni tego maratonu. To Aleksandra Supińska, to Marcin Painta, Grażyna Perl, Adriana Karima, Joalnta Michalak i wspomniana już Laura Wasilewska. Powiedz mi, co w związku z tym wydarzy się jutro podczas tego wielkiego finału, oprócz uhonorowania tychże młodych i dobrze zapowiadających się artystów? Trzymam kciuki, żeby ktoś sprawił, żeby ten artystyczny duch w nich nie zagasł, a wręcz przeciwnie, żeby była coraz większa grupa ludzi, która będzie podsycała ich twórcze niepokoje artystyczne.
E, tak, artystami tygodnia zostali artyści, których prace w danym tygodniu zdobyły największą ilość głosów. E, I tu bardzo bym chętnie wróciła jeszcze do tego, co powiedziałeś na wstępie.
Bardzo proszę.
Aleksandry Supińskiej praca zdobyła czterysta dziewięćdziesiąt pięć głosów w całym maratonie. E, Marcin Painta ze swoją pomarańczarką zdobył właśnie e, drugi tydzień. E, Grażyna Perl, z kolei niesamowita malarka, która z Francji, specjalnie zresztą jutro przylatuje do nas z Paryża. Ona z kolei łączy techniki z płatkami miedzi, z płatkami złota, srebra. Niesamowite rzeczy. To są wszystko niesamowici artyści, którzy przedstawili, przedstawili nam niesamowite prace. Adriana Karima z kolei um, tutaj zaprezentowała Vedic Art. To jest specyficzna e, sztuka, ale bardziej też duchowość jest tutaj istotna.
Mhm.
Joalnta Michalak z kolei przedstawiła nam różne prace, zaskoczyła swoimi e, rysunkami, grafikami, technika mieszana. No Laura Wasilewska z pracą Amoenum Erotic, no po prostu powaliła z nóg. W kilka dni zdobyła głosy za cały tydzień, tak naprawdę, <laughs> niespodziewanie. Także wspaniali artyści. Artystów w ogóle wzięło udział w konkursie pięćdziesięciu sześciu. Zaprezentowali czterysta osiemnaście prac. To jest po prostu niesamowite. Dotarliśmy z pracami tylko na Facebooku do ponad piętnastu tysięcy osób. Przepraszam, dwudziestu jeden tysięcy osób, a piętnaście tysięcy głosów zostało oddanych na pracę artystów, którzy zaprezentowali w konkursie. Także to jeszcze nawiązując do tej promocji, a co jutro się wydarzy?
Mhm.
Jutro no, ogłosimy zwycięzców.
No właśnie.
<laughs> Zwycięzców całego finału, czyli wyłonimy trzech artystów, którzy zdobyli największą ilość głosów w całym maratonie. Każdy artysta miał możliwość, z kraju i z zagranicy oczywiście, miał możliwość zaprezentowania w konkursie codziennie jednej, jedną pracę. Tu też bym chciała wyróżnić, ponieważ szczególnie, że jutro nie będzie mogła z nami być, Kazimiera Myk-Magdziak. Na czterdzieści dwa dni zaprezentowała trzydzieści dziewięć prac, rekordzistka.
Niesamowite.
Także dziękujemy Kazimierze bardzo serdecznie. Kogo wyróżnimy jutro? Zapraszam do klubu Rampa na Targówku, e, ulica Kołowa dwadzieścia na godzinę dziewiętnastą.
Zapraszamy serdecznie. Ja myślę, że o tych wszystkich po finałowych i, i po tych niesamowitych zdarzeniach jutro z klubu, o którym powiedziałaś, odczytam listę laureatów w całości już za tydzień. Ale jeszcze bardzo ważna rzecz, Magda, żeby nam to nie umknęło, ponieważ ta finałowa gala będzie przede wszystkim okazją do oficjalnej inauguracji charytatywno-artystycznej fuzji akcji społecznej Power of Arts i Fundacji Artystyczna, po której powstała Fundacja Artystyczna Power of Art. Rzecz niesamowita, ponieważ, no tak jak powiedziałem, w dzisiejszej dobie oszczędności, kryzysów, wiecznego biadolenia okazuje się, że jednak można. Plany, bo skoro tyle prac, to być może warto pomyśleć o jakiejś wystawie z tychże prac wkrótce i pokazać ją w paru miejscach.
Tak, bardzo, bardzo na to liczymy. Oczywiście prace konkursowe finał, finalistów będą jutro zaprezentowane. Także mini wystawa, można powiedzieć, odbędzie się już jutro. A w przyszłości liczę na to, że, że nawet może się uda indywidualne wystawy dla artystów zorganizować. Tu jeszcze bym chciała wspomnieć, bo to jest to bardzo ważny jest dla mnie moment w życiu, jeżeli właśnie nawiązując do tego, co powiedziałeś o fuzji. Gdy zaczynaliśmy wakacyjny maraton artystyczny, to była tak naprawdę spontaniczna moja myśl. Głównie chodziło o to, żeby zabić pustkę wakacyjną, <laughs> bo artyści się nagle porozjeżdżali na plenery, na wakacje i zrobiło się jakoś tak cicho, spokojnie, nawet nudnawo. I pomyślałam, że coś trzeba z tym zrobić. A druga rzecz to jest właśnie ta autopromocja. Ale gdy to zaczynaliśmy, to Power of Art było tylko i wyłącznie akcją społeczną, która, to jest też wielka rzecz moim zdaniem, bez pieniędzy, bez żadnego budżetu, bez żadnych dotacji, przez ostatni rok naprawdę sporo niesamowitych rzeczy, projektów zrealizowała. Po prostu dzięki dobrym ludziom, dzięki różnym firmom, którym się podobały nasze działania, podobają nadal, mam nadzieję. I to jest niesamowite. Właśnie w trakcie już konkursu poznałam Pawła Łęskiego i, i, i Bogdana Halickiego, to znaczy Bogdana poznałam już wcześniej, um, którzy mają właśnie, są, są e, założycielami Fundacji Artystyczna.
Ja tu jeszcze wejdę ci w słowo, Magda, jeżeli pozwolisz, że Paweł Łęski to głośny człowiek, przynajmniej dla tych wszystkich fanów kina offowego, ponieważ no, Paweł Łęski zasiada w wielu, jeżeli nie we wszystkich przeglądach i konkursach tegoż kina.
Okazało się, że
Jest znakomitym aktorem, reżyserem i publicystą, no a przy okazji również jest w zarządzie fundacji ważną osobą. I teraz jeszcze, żeby było ciekawiej, bo również pewnie będzie słów kilka w tym dokumencie na temat Power of Art i całej fundacji, powstaje film dokumentalny właśnie o Pawle.
Tak, to można powiedzieć filmiki, cykl, cykl filmów, które prezentują właśnie jego, jego dorobek artystyczny. Paweł jest wyjątkową dla mnie osobą, szczególnie ze względu na jego pasję, bo uwielbiam ludzi z pasją i, i Paweł jest pasjonatem fi- filmu, kina, teatru, aktorstwa i to będzie jego działka, że tak powiem, i czy jest już jego działka w fundacji. Także fundacja i Power of Art łącząc się, um, obejmujemy tak naprawdę wszystkie najważniejsze dziedziny sztuki. Ja tutaj będę opiekowała się sztukami plastycznymi i artystami w tym kierunku. Paweł Łęski jako aktor, reżyser i właśnie, um, i właśnie juror praktycznie wszystkich <laughs> festiwali offowych i nie tylko, bo nawet wojskowych, historycznych i tak dalej. Będzie się opiekował właśnie filmem, teatrem oraz właśnie planujemy, już mamy zgodę na, na reinkarnację festiwalu Młode Kadry, na kontynuację festiwalu Młode Kadry, także mam nadzieję od przyszłego roku ruszymy z tym festiwalem. Bogdan Halicki to z kolei muzyk jazzowy, kompozytor i um, muzykoterapeuta i on tutaj będzie trzymał pieczę nad sprawami muzycznymi. Także mam nadzieję, że zrobimy coś wielkiego i to wiele razy.
Tym bardziej się, Magda, cieszę, że również y, mamy w tym swój mały udział medialny. Y, Kontury Net, y, Kwartalnik Kontury oraz y, program y, Polska Tygodniówka w Radiu NEAR F M. I musisz nam obiecać, że przynajmniej raz w miesiącu y, będę cię niepokoił telefonami ze studia w Dublinie, z serca NEAR F M, aby podpytywać, co też nowego się wydarzy, a ze swojej strony będę ci podsyłał, jak to już czynię, co możesz powiedzieć na antenie. Podsyłam, co ciekawe, zespoły muzyczne, które warto prezentować i promować. Jesteśmy umówieni?
Fantastycznie. Bardzo się cieszę i bardzo liczę na to, że będziemy w stałym kontakcie. Tym bardziej, że, tym bardziej, że planujemy sporo również, mam nadzieję, to wszystko oczywiście zależy od budżetów, ale akcji międzynarodowych, wymiany kulturowej z innymi krajami.
Dokładnie.
Na razie planujemy na, na ten rok jeszcze, na przyszły rok Europę, a w tym roku, jak się uda, to już rozpoczniemy duży projekt rosyjsko-polski.
Fantastycznie. Czeka również Kanada i Stany Zjednoczone, nasi przyjaciele z platformy radiowej w w w kropka fala kropka f m. Zostanie z nami do końca programu, więc ja jeszcze wymienię cię po programie kontaktami z moją serdeczną przyjaciółką Basią Typek z mojego cudnego roztoczańskiego Wożuczyna, bo być może coś się z tego urodzi i być może pracę zapomnianego twórcy w Polsce, ale niezwykle znanego, coraz głośniejszego za granicą, szczególnie we Francji i Stanach Zjednoczonych, Edmunda Monsiela uda się pokazać w Warszawie. Kto wie.
No pewnie, kto wie.
Panie i panowie, Magdalena Woźniak była moim państwa gościem. Dziękuję ci za udział w programie. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Magda zostaje z nami do końca programu, będzie nas słuchała i zaraża również tych wszystkich, którzy związani są z wakacyjnym maratonem artystycznym Power of Art. Przypomnę, jutro o godzinie dziewiętnastej w Artystycznym Klubie Rampa przy ulicy Kołowej dwadzieścia o godzinie dziewiętnastej uroczyste ogłoszenie zwycięzców wakacyjnego maratonu artystycznego. A skoro będę odpowiadał i podpowiadał, co też warto prezentować, no to teraz, Magda, coś za miedzy. Ursus Warszawski się kłania, grupa Screammaker, którą promujemy już od ponad roku. Utwór Liberty, specjalnie dla tych wszystkich, którzy jutro otrzymają a, laury i wyróżnienia i specjalne niespodzianki także od Polskiej Tygodniówki i kwartalnika Kontury. Screammaker i Liberty.